Mamusia za mną poszła do skrzynki na listy zobaczyć, czy coś nie przyszło. Taki towarzysz, ona nie opuszcza nas, na mnie zwłaszcza, na krok. Non stop się tylko tuliła i tuliła, nie mamusinka? Ach, jejku, jejku. Co kochana moja. To jest ta kapliczka. Ona tutaj zaś na tych dwóch wielkich klonach. Patrzcie. Dzisiaj mieliśmy zajęcie z samego rana. Musieliśmy zbierać wszystkie śmieci z drogi, bo pies sąsiadów, tam dalszy sąsiad pieska wypuszcza, on sobie biega, taka czarna <laughs> owieczka. I po prostu nam dobiera się do kubłów na śmieci, czy do tych worków. O, tam właśnie trochę puszek jest tam czasami z resztkami się nie domyją. Tak. Mamuśka moja piękna. Ach, ty musisz zawsze być, tak, jesteś strażniczką. Strażniczką naszą kochaną. Wyszłam wyrzucić już taką starą ciecierzycę. Zobaczcie, co znalazłam tutaj przy pryzmie. Taki kawałek jakiegoś ogona. Czy to jakiś lis? Bo ja wiem, że tutaj lis chodzi koło nas, koło drogi czasem, ale żeby tutaj do nas do ogrodu wchodził. Kurczę. No bo raczej nie wydaje mi się, żeby to było od naszych kotów, bo nasza kotka jest albo czarna, albo szara, a to jest takie... No zobaczcie. Albo to jest jakieś sztuczne coś, nie wiem. Pierwszy raz to widzę. Kawałek jakiegoś futerka. Skąd to mogło tutaj przyjść? Że to jakieś walki były w ogródku? Ja może sobie nazbieram dzisiaj troszkę tych pędów, takich poobcinam gałązki i zrobię dla męża herbatkę, bo coś pokasuję od paru dni. O, tutaj nawet już jest złamana gałązka. O, to już nie będę musiała. Jakiś zwierzak pewnie. No i to właśnie pociąć na mniejsze kawałki. Można jeszcze pędy jeżyn pobrać. No i będzie na herbatkę. One działają właśnie przeciwnapotnie, na odporność. O, tutaj mam malinojeżynę. I tutaj mam jeżyny. O, tutaj są porzeczki. Też je łatwo będzie można rozmnożyć. Tylko będzie większy, to ja będę rozmnażać po prostu z tych patyczków, ze sztobrów. A tutaj widzicie, jeżyna jest. Wszystko jest uśpione. Później sprawdzę po prostu na wiosnę, które pędy są do obcięcia, które się nadają, bo nie wiem, czy jeżyny na... O, zobaczcie, już jakby pączki jakby puszczało.
Takie nabrzmiałe są, czyżby... No, mi się wydaje. Nie wiem, czy to złapie ostrość. O, tu są właśnie jeżyny. Tylko będę musiała je tak wziąć do tej siatki, przymocować, żeby tutaj nie wchodziły na tutaj na tą, wiecie, na tą część. Ona też się porozrastała. Był jeden taki krzaczek, a zobaczcie, już są praktycznie dwa. Tutaj za chwilę będą trzy albo cztery. Jeżyna jest taka właśnie inwazyjna dosyć, no ale pyszne ma owoce. Ta malino jeżyna zwłaszcza jest przepyszna. Takie duże, soczyste owoce. Wielkie ma. Mogłam kupić też bezkolcową. No ale no to będzie też takie żywopłot. Później może przesadzę bliżej tutaj żywopłotu. Tutaj chyba się malinki jedne nie przyjęły, bo tutaj były maliny właśnie tu wzdłuż. Tutaj pełno zawsze pokrzyw jest, tutaj taka część jest dzika. Tu pełno podagrycznika, fiołek tu się porozrastał. No i będę wysiewać też, nie wiem właśnie, czy teraz nie rzucić tutaj trochę nasionek czosnku niedźwiedziego, bo mam, żeby po prostu one przeszły ten proces stratyfikacji i na wiosnę tutaj właśnie sadziłam z sadzonek takich moich, które się porozrastały. Bo kupiłam od kogoś chyba 10 czy 20 takich właśnie malutkich sadzoneczek czosnku, je porozmnażałam u mnie w ogródku, tam są w innej części domu. No i właśnie tutaj też je poprzesadzałam. Ale teraz wysieję właśnie nasionka, bo tutaj pod moją jabłonką chciałam, żeby rosły, żeby właśnie chroniły też przed chorobami grzybowymi, bo czosnek czy cebula to właśnie chroni właśnie przed chorobami. Tu mój agrest, pamiętacie, jak go sadziliśmy z mężem? Uratowałam go, bo tam zaorali pola u nas na wiosce i taki dziki, piękny agrest był. Więc sobie tutaj do ogródka przenieśliśmy dwa takie. Tu jest chyba drugi. No tutaj oczywiście resztki pokrzyw jakieś tutaj rosną. O właśnie z tych pokrzyw wiem, że ludzie robią też przędzę i można nawet zakupić pokrzywowe ubrania. Jest taki właśnie tutaj gdzieś w Zachodniopomorskim taka, nie wiem, czy fundacja, wiem, taka dziewczyna robi właśnie, uczy na takim, wiecie, kołowrotku, to się nazywa, robi takie kursy i właśnie można tam wtedy, z pędów chmielu można, wiem, że zrobić z konopi, one są takie, to są te rośliny włókniste, no i z pokrzyw. O, ja bym miała tutaj raj normalnie, bo tu pokrzyw jest mnóstwo. Ciekawe, czy z podagrycznika coś można, bo podagrycznik też u nas jest go po prostu oblężenie. Dobra, to ja idę robić tą herbatkę z pędów malin. Dodam jeszcze może Troszkę tutaj tych brzozowych. Zobaczcie, czy tutaj są topoli. Topoli mamy tutaj energetyczne. Też je można robić. One mają też salicylany w sobie właśnie, tak jak wierzba. O, tutaj właśnie ja tych młode na początku wiosny one tak nabrzmiewają. Ja robiłam maść topolową. Bardzo dobra jest na bóle, różne takie przeciwzapalnie działa. Piękne mają, zobaczcie te. Ciekawe, czy się ostrość złapie. O, takie mają pączki. Z wierzby też robiłam. Mamy wierzbę energetyczną, a tu jest właśnie mąż posadził topole. Trzy topole, takie są duże, cztery. Cztery topole i one tutaj będą też, one tutaj robią ściółkę fajną. Tutaj właśnie pięknie właśnie rosną też maliny, mają taki półcień. Zapomniałam miski. Robią półcień i właśnie tutaj sobie roślinki fajnie rosną. Tu jeszcze mają pryzmę kompostową. Tutaj właśnie chcę później tą pryzmę na wiosnę rozgarnąć, żeby tutaj dalej szło. Tutaj właśnie gdzie jest kompostownik, bo przy kompostowniku najwięcej widzicie rośnie tutaj. Tutaj mają różną glebę, ale przeniosę go właśnie w inne miejsce, gdzieś tam może w tamtą stronę, gdzieś koło tutaj winorośli. Tak moje winorośle też rozmnożyłam właśnie przez sztobry. Wiesz, że to jakieś koty czy psy chodziły. One właśnie nam rozszarpały dwa kosze. Tam jakieś masło było, opakowanie po maśle czy coś tam, one tam wyczuwały i o, piękne moje winorośle. Ja się podsypię zaraz popiołem. Właśnie ze sztobrów je pozyskaliśmy od naszych sąsiadów. Mieli pyszne takie winogrona. Już nie pamiętam, jakie to były. Były różowe jedne, a drugie były takie jasne. No i chyba się mają dobrze, mi się wydaje. Mogłam trochę ściółki tutaj dać, ale później sypię tutaj na wiosnę kompostem też, popiołem właśnie, żeby one ładnie rosły. Później właśnie z takich sztobrów można sobie rozmnożyć. Trzy takie patyki chyba, czy cztery wrzuciliśmy i one już są takie, mają dopiero 2 lata, więc jeszcze nie owocują. Tutaj taki stelaż zrobiłam prowizoryczny, żeby miało się gdzie piąć. Ale ten budynek wymaga trochę renowacji. Już dach jest wymieniony, bo był eternit. No ale jeszcze trzeba wywieźć cały gruz tam z środka, z poddasza, bo tam kiedyś ponoć króliki ktoś tam hodował dawno temu jeszcze po wojnie na poddaszu. Tam jest ściółka, właśnie jest taka polepa z gliny, ze słomy. Połowę to ogarnęliśmy, ale tam są deski połamane, bo ten dach właśnie przeciekał i nie dało się tam nawet do końca wejść. Ja tam prawie raz spadłam do środka. Po tych deskach jest naprawdę niebezpiecznie chodzić, trzeba by to chyba z góry ten popiół, znaczy tę całą polepę zabierać. No, jagody kamczackie dosadziłam w tym roku jeszcze jedną, bo było nie do pary, bo jedna się nie przyjęła. I teraz mamy raz, dwa, cztery, pięć, sześć, osiem. Ale myślę, że jeszcze dwie dokupię jagody. Jagody kamczackie, może jeszcze trochę borówek, bo jeszcze jest miejsce. No wiecie, <laughs> ja po prostu roślin to zawsze u mnie za mało będzie. Myślałam, żeby o trawach też takich ozdobnych, tutaj koło mojej ławeczki, żeby posadzić. Zobaczcie, jak tam widzicie, śniegu praktycznie nie ma pod tym świerkiem. O, tutaj jarmuż, on troszeczkę taki jest, nie wiem, ten, bo troszkę zmarzł, ale on później odbije znowu na... I ten jarmuż sobie z nasionek też wyhodowałam. On później sobie tutaj, a przyniosłam go po prostu tutaj w to miejsce. Tutaj jeszcze chyba wysieję właśnie też później nasionka tego jarmużu, bo mam jarmuż też kupiony taki różowy, czerwony, bordowy taki. Jest kilka odmian nawet tych jarmuży. On fajnie właśnie przez zimę sobie normalnie przeżyje i na wiosnę nowe puści fajne te. Później kwitnie, właśnie sobie nasionka zbieram. Się porozrastał, widzicie, zobaczcie, mam o, tutaj jedną taką odnogę. Dobra, idę, bo zimno. Moja kawusia wystygła już pewnie. Miałam do tunelu ten śnieg. Kiedy był taki fajny, puszysty, teraz już nasiąkł wodą, jest taki zmoczony, zmrożony. O, te moje pory, one też się mi same porozsiewały z nasionek. Więc ja nie wiem, czy ja będę wysiewać w tym roku. One sobie normalnie nasionka, widzicie, tu mają kwiatostany. Ja sobie je później rozsiewam tutaj, tu gdzieś tam czasami rzucę na pryzmę, to one też tam później sobie rosną. I tutaj mam później swoje piękne, piękne pory. I nie muszę praktycznie co roku. One troszkę takie, widzicie, są ten, ale one przetrwają zimę, one jak nic im nie będzie, one później powinny puścić takie fajne te nowe liście. One są właśnie odporne na mróz. Tutaj właśnie mi się porozsiewało, to nie sadziłam. Po prostu wrzuciłam te kwiatostany tutaj i one tutaj mi, zobaczcie, pod taką śnieżynką, śniegową pierzynką sobie rosną. Więc nic im nie będzie. Dobra, to ja idę kawusię pić. Ogród zimowej scenerii. To trzeba będzie, o widzicie, ta nasza już taka jest duża. Mąż przycinał ją radykalnie chyba rok temu, czy półtora roku temu. Już nie pamiętam, jakoś to było 2 lata temu. Przycinał bardzo radykalnie właśnie tą śliwę i jabłonkę.
Bo one, no widzicie, są trochę zdziczałe. Muszę jeszcze te pędy takie boczne. Tu jakieś się rozsiała, jakaś dzikuska. Ale chciałam taką mieć jeszcze swoją odmianę starą gruszy. Jest na wiosce taka grusza, ale musiałabym po prostu pobrać kawałeczek gałązki i gdzieś zaszczepić. Może właśnie na tej dziczce tutaj, co rośnie przed jabłonką. To jest chyba jakaś świdośliwa, czy nie wiem, czy coś, czy jakaś mirabelka tak zwana. I może po prostu wtedy uda się właśnie na takiej podkładce starą odmianę uratować tej gruszy naszej. Pięknej, takiej pysznej. Zobaczcie, ile ptaszków tu przyleciało. Może jeszcze mi się uda nagrać, jak właśnie sikoreczki tutaj. O, już tam się dobierają. Wysypało mi się troszeczkę na drogę. O, moja kawa już pewnie zimna. Przed chwilą była sójka, ale odleciała, jak wyszłam. Chciałam nagrać ją właśnie, ona jest taka piękna. Był wcześniej z takim żółtym dzióbkiem. Czarny cały ptaszek też. O, ma takie niebieskie chyba jajeczka składają. U nas kiedyś złożył sobie jajeczka. Kurczę, nie pamiętam teraz nazwy, wyleciało mi z głowy. Zobaczcie, jaka sikoreczka piękna. O, tam rodzynki trochę. One rodzyneczki lubią. No i najbardziej słonecznik. Tutaj właśnie sójka podjadała rodzynki. Wcześniej zjadali właśnie jabłuszko, jak daję im też jabłuszko. O, i tutaj sobie właśnie tą, tutaj ta tłuszczowa taka pożywka ze smalcem. No to jest taki spektakl, tak fajnie sobie poobserwować te ptaki. No mnóstwo tu jest. I mazurki, i sikorki, i sójki. I właśnie to jest z takim żółtym dzióbkiem. Jeszcze sroczki tutaj czasami przylatują. Jeszcze te z pomarańczowym brzuszkiem. Matko, nie mogę sobie teraz przypomnieć. <laughs> Niesamowite są te ptaszki. Rudziki. O, rudziki z tym pomarańczowym brzuszkiem, takie malutkie też jak sikoreczki. Słuchaj, tylko to szepotanie tych skrzydełek. I te kłótnie, jak one się kłócą o te nasionka czasami, no po prostu w locie się biją. O, tutaj nasza lipa. Jest tym takim przystankiem.
Piękne są te ptaki. O, jest sójka. Zobaczcie. Tutaj na gałęzi lipy. Widzicie? Tu, tu, tu. Widać. Ona chyba chce tutaj właśnie podlecieć, tylko że się boi pewnie mnie. Tam już skubnęła troszkę. Może staram. O, nie mam dobrego. Miała taki aparat, wiecie, profesjonalny do nagrywania. Byłoby to o wiele lepiej tutaj by wyglądało. Te filmiki ja zwykłym telefonem nagrywam. O, jest sujeczka. Chodź, nie bój się. Piękne mają taki właśnie niebiesko, taki beżowo-szary. O, odleciała. A jak skrobią tam. Stukają jak dzięcioły. Tu jeden dzięciołek też ostatnio był tutaj na tych lipach. Czasami na świerka naszego, czy tam na modrzewia też przystaje i robaczki wydłubuje. O, zobaczcie, jak dzięcioł stuka. Przyszłam już do domu i teraz będziemy robić kompot z badyli <laughs> dla męża. Jeszcze takiego nie piłeś, co?
Nie.
Akurat widzicie, ułamana była gałązka malin, więc sobie zrobimy taki kompocik. Właśnie zimą jest fajnie pozyskiwać właśnie takie stare gałązki, po co nam?
Mi się patysie.
Jak nie macie dostępu właśnie do świeżych owoców, czy liści po prostu nie ususzyliście, no to wystarczy sobie właśnie zimą iść gdzieś do lasu nawet, czy do ogródka i sobie po prostu pociachać na mniejsze kawałki. Można pędy te gałązki jeżyn też dać do kompotu. Ja tutaj sobie o, z tymi nawet kwiatostanami. Tutaj dałam już jabłuszko jedno, gałązkę świerku też z ogródka. No i teraz właśnie te...
I one puszczą jakieś aromaty, tak?
Tak, ponoć nawet ładny kolor to daje, bo widziałam właśnie, jak ktoś tam robił właśnie taką herbatkę z pędów malin. To była koloru takiego właśnie różowego. No tak. Ma taki zapach fajny, ciekawy.
Aż całość tak tym tam chcesz dać?
Troszkę ci tutaj dam. Nie bój się, to później będziemy rozcieńczać jak coś. Można zrobić z samych tylko takich patyczków. Ale ja dzisiaj sobie wzbogacę. Jeszcze tutaj mam igły sosny. Może troszkę chcesz też, bo ty lubisz takie iglasty, co? Kompocik.
Obojętnie, co zrobisz, to wypiję.
Leśny kompocik.
Przecież wiesz, że ja piję wszystko, co zrobisz.
No, przyzwyczaiłeś się, nie?
Tak.
Niestety <laughs> trzeba będzie
Oksymele, kompociki.
syropki, napary, gorzkie, niegorzkie. On wie, że to jest dla jego dobra. To nie jest tak, że ja go katuję specjalnie jakimiś miksturami gorzkimi czasami albo jakimiś ostrymi.
Tak.
Sam się przekonał nieraz, że pomaga. Nie? Na grypę, przeziębienie, na ból gardła.
No tak.
A cię coś męczy? Właśnie widzę, że kaszel od paru dni, taki suchy. Najlepiej by było jeszcze dać gruszkę, bo gruszka nawilża fajnie drogi tutaj oddechowe.
Mhm.
Ale ja nie mam akurat gruszki, więc jabłuszko dałam, trochę żurawiny dla smaku, dla koloru. No i tutaj możecie też dać porost islandzki, najlepiej byłaby płucnica, ona jest właśnie dobra na płuca, albo miodunka. Ja chyba nie mam miodunki, bo mi się już chyba skończyła, dodawałam chyba do moich oksymeli, tym chyba tym z igieł sosny i tymianku. O, można jeszcze tutaj tymianek ewentualnie, ale nie, tymianek raczej chyba jest na mokry kaszel chyba, bo on tak wysusza bardziej. Dobra, i tak tutaj sobie to wrzucimy. I teraz zalewam mniej więcej 5-10 minut przynajmniej, żeby właśnie wydobyć z tych twardych łodyg malinowych, żeby wydobyć, wiesz, i z tych igiełek, nie?
Ile to trzeba gotować?
Bo nie wystarczy to zaparzyć.
Mhm.
No, niektórzy robią herbatki, ja zawsze robię wywary, bo właśnie wiem, że z tych takich właśnie twardych rzeczy lepiej zrobić wywar, zagotować parę minut, przynajmniej tak z 10 minut gotować. Później zostawiamy pod przykryciem. Można dodać jeszcze sobie tutaj pomarańcze, kawałek, dosłodzić później miodem albo na przykład syropem z pigwowca.
Mhm.
Akurat mam swój syrop z pigwowca, albo maliny dać mrożone. Też jest super, bo robiłam taki kompocik.
Mhm.
Dobra, idziemy na gaz kłaść i będziemy kompocik zaraz pić.
Okej.
No i nasz kompocik gotował się około 10 minut. Teraz zostawiam sobie pod przykryciem. Jabłka już się, widzicie, rozpadły całkowicie praktycznie. Oddały swoją słodycz i smak. Te kolorki też tutaj wszystkie przeszły do tego kompotu. No i teraz właśnie można dorzucić sobie na przykład kwiaty pierwiosnka, czy prawoślaz, czy jakąś tam miodunkę. I to jeszcze sobie tutaj pod przykryciem 10 minut, 15 parzyć i później taki kompocik z badyli, taki wiecie, świerkowo, sosnowo, malinowym będziemy mogli sobie pić. No i do tego właśnie naszego kompociku dodałam jeszcze kwiaty pierwiosnka. Możecie wzbogacić jeszcze na przykład takimi baziami, mam z wierzby energetycznej pobrane wiosną. Ale już widzę, że nabrzmiewają już pomalutku, są takie malutkie zalążki właśnie tych kotków. Więc o, figa przyszła. Co figuśka? No i teraz sobie jeszcze tutaj 2-3 minutki, czy 5 minut najlepiej tak jeszcze pod przykryciem sobie parzyć minimum. No i później właśnie osłodzimy sobie albo syropem, albo miodem. Najlepszy byłby lipowy.
Się przypomniało, że mam jeszcze, pamiętacie ten, jak przelewałam nalewkę, to mi zostało tutaj troszeczkę owoców pigwowca i sobie tutaj właśnie dam. O, teraz, żeby tobie troszkę osłodzić. One są już nasączone tym syropem i troszeczkę macerowały się w wódce. No i teraz jeszcze tutaj właśnie troszkę zamieszać. Niech to jeszcze nasiąknie, cały ten aromat przejdzie. Pigwowiec doda właśnie takiego fajnego cytrynowego smaczku. No i dodatkowo ta witamina C i różne inne tam, wiecie, cenne minerały, witaminki. No i teraz sobie przykrywamy jeszcze i to będzie w ciepełku sobie jeszcze, bo to jest garnek taki żeliwny, co trzyma dużo ciepło. Jeszcze można sobie gdzieś na przykład przy kominku położyć i będzie fajna, fajna herbatka. Będziemy pić nasz kompocik. Można sobie jeszcze przez sitko przecedzić, jakby ktoś chciał. Tak, zobaczymy, jak to smakuje, bo jestem ciekawa. Piłam tylko z igieł sosny, świerku. O, zobaczcie, jaki fajny kolorek. Już ma taki różowiutki, chyba przez te, chyba przez właśnie malinki. Żurawinę, co ja mówię. Ale może te właśnie, nie wiem, czy właśnie one też dają takiego koloru. Dobra, to później tak opadnie na dno. Nie chcę mi się już teraz sitko szukać. Z tym pigwowcem będzie fajny, miało smak taki kwaskowy. Zobacz, jaki ma ładny, ładny kolorek ten kompot. Zaraz mężowi zaniosę. Spróbujemy najpierw. Ja później sobie jeszcze trochę wody doleję. O kurczę. Ale pyszny. Naprawdę, to połączenie jest super. Ja czasami jeszcze dodaję maliny, ale mi się już maliny skończyły mrożone. Można ewentualnie syropem jakimś malinowym dosłodzić, ale to połączenie właśnie tego jabłuszka, tego pigwowca i tych właśnie tutaj ziółek, no idealnie się komponuje. Nie jest za słodkie, nie jest za kwaśne, nie czuć praktycznie tego smaku takiego leśnego, tych igieł, ale no, ja lubię akurat, mogę z samych igieł też sobie parzyć, robić wywary igieł sosnowych, ale tutaj w połączeniu właśnie trochę z tymi owocami, no i ta żurawinka fajnie też tak delikatnie osładza. No super, naprawdę, bardzo, bardzo smaczny kompocik, polecam z tych badylów, z patyków czy igiełek. Robić sobie właśnie swoje naturalne, takie za darmo praktycznie. Ja to wszystko praktycznie mam za darmo. <laughs> No oprócz może jabłek, bo teraz w sezonie to wiecie, już nie mam swoich jabłuszek, to tylko jabłuszko sobie dodaję. A tak to praktycznie mam wszystkie swoje, albo gdzieś tam zebrane z okolic, z lasów gdzieś Czy z łąk, więc naprawdę wiemy, co jemy, wiemy, co pijemy, swoje naturalne takie lekarstwo. Zawsze warto mieć właśnie w zapasie różne ziółka, różne takie, wiecie, nawet do lasu się przejść na spacerek i sobie urwać troszeczkę tych właśnie patyczków jeżyn czy malin. No, a w sezonie sobie zbierać właśnie i owoce, i liście. Robić sobie właśnie takie później herbatki.